No dzień dobry, witam Was w końcu filmiku, w którym powiem o moich tatuażach, a trochę się pojawiło nowości, także zapraszam. Na początku kontrowersje, yy, zniknęły łapki. Wychodzę właśnie z domu i będę robiła, przerabiała sobie aż trzy tatuaże, także yy, no, to zabieram Was do studia. Przerobiłam łapki, stwierdziłam, że je zmienię, ponieważ był to chyba mój drugi, trzeci tatuaż i czułam, że jest zbyt dosadny, dosadny taki, wiecie, kocham zwierzęta, no oczywiście, że kocham zwierzęta i chcę to pokazać tatuażem i mogłabym to zrobić lepiej niż po prostu sobie wytatuować łapki. Także uważałam ten tatuaż za troszkę infantylny, troszkę za bardzo taki dosłowny i uważam, że jeszcze coś się pojawi takiego zwierzęcego. Mam wilka na plecach i nie wiem, chciałam to zmienić. No i jak sami widzicie, wyszła taka piękna gałązka, z której jestem bardzo zadowolona i cieszę się, że można było ją w ogóle przerobić, bo nie wszystkie tatuaże można tak sobie łatwo przerobić, a tutaj akurat wymyśliłam fajnie i wyszło i jestem bardzo zadowolona. Kolejny tatuaż, który chciałam przerobić, to skarpetka. Chciałam ją po prostu pomalować. Także skarpetka zamieniła się w pudrową, różową skarpetkę i taka mała zmiana, a jednak fajnie, bo cały, cały rękaw jest kolorowy, także dobrze, dobrze wprowadzić kolor. I kolejny tatuaż, który bardzo mi zależało zmienić, to był ten aparat. Ale jak widzicie, jest nadal taki sam, ponieważ razem z tatuażystką długo to projektowałyśmy, przerabiałyśmy i tak nie mogłyśmy tego ustalić i znaleźć takiego dobrego, złotego środka, a miałyśmy taką właśnie fajną inspirację i no niestety jakoś nie byłam pewna. A jak wiadomo, jak się nie jest pewnym w stu procentach, to nie róbcie nigdy tatuażu, poczekajcie z tym i dlatego właśnie ja poczekałam i cieszę się, jest taki prosty, za dużo tych roślin też nie można i akurat tak się w ogóle przypadkiem złożyło, że wytatuowałam sobie taki filar trochę, taki zapychacz, ale piękny, <laughs> naprawdę piękny zapychacz. Um, wstążeczkę, coffee, kawa, jest taka tradycyjna i naprawdę ją lubię. Jest to straszne miejsce, ból jaki odczuwałam podczas tatuowania tego, to była śmierć. Naprawdę to zgięcie tutaj to jest najcieńsza skóra, dosłownie. Ja wiem, że za każdym razem mówię, że było gorzej, ale ach, to naprawdę było, było mało delikatne.
Mhm. No i bardzo, bardzo się cieszę, że miałam tak duży wpływ na moje tatuaże, bo po prostu tutaj powiedziałam, że chciałabym, aby napis był przekreślony w taki tradycyjny sposób, czerwoną tą, żeby była to wstążka, żeby czcionka była prosta i tak dużo jakby w moich tatuażach ja mówiłam i ja tak decydowałam. Uwielbiam takie coś, kiedy tatuażyści są właśnie tacy, no tacy zarąbiści. I w ogóle tak, tak się cieszę, że znalazłam takich dobrych tatuażystów, a wyprowadzam się i już nie będzie tak miło, ale będę przyjeżdżać na pewno. No, także łapki na gałązkę, aparat nie, skarpetka pomalowana, wstążeczka piękna zrobiona i jeszcze stwierdziłam, że sobie jeden tatuaż dowalę. <laughs> Jezu, zrobię sobie taką fajną dziarkę yy, kotkową, po prostu jest tak przesłodka, jak ją zobaczyłam. W ogóle w trakcie robienia tamtych tatuaży tam pokazała mi Julia y, swoje wzory i tak mówię, o ja, nie, rób mi to, rób mi to za tydzień. No i się umówiłyśmy i też zrobiłam sobie, no teraz ciężko, ale w tym miejscu jeszcze, w ogóle wczoraj robiłam, także totalnie niewygojone. Ym, lód, lód z zamiast kulek gałek lodu, kotki. <laughs> O, nie widziałam przesłodszego wzoru, naprawdę, no już tam ta, ta, ten lukier spływa po mnie. I to chyba wszystko. Chyba się, Jezu, jaka się jeszcze zastanowię, czy to wszystko. Jestem zadowolona, że ten rękaw coraz bardziej wygląda tak dobrze i tak płynnie i to tak pasuje do siebie i och, pięknie. Jestem super. Trzeba dobrze zawsze przemyśleć, pamiętajcie. I później nie trzeba robić zapychaczy. A znowu ja mam problem, bo y, tutaj, tutaj się kończy ten wzór i tutaj jeszcze bym chciała coś dać, tylko nie widać. I myślę, żeby dać tutaj smutną buźkę. <laughs> Albo parasolkę. Bring me the horizon. Ale ja się jeszcze zastanowię, okej? <laughs> Okay? No. Także ja wam dziękuję za oglądanie. Taki krótki filmik, szybki dosyć i piszcie, co myślicie. Chociaż może nie. Dobra, napiszcie, co tam moje tatuaże, jakieś propozycje może fajnie, tam coś tam, tam. No. Dzięki, pa, pa!